Witaj w instrukcji gry. Złap mnie, jeśli potrafisz. Gra przeznaczona jest dla od 3 do 6 graczy. Czas rozgrywki jest uzależniony od ilości graczy i ustalonej przez nich minimalnej ilości budynków, co wyjaśnimy trochę później. Celem gry jest zgromadzenie jak największej ilości gotówki poprzez inwestowanie w budynki. Dobrze oszacowuj ryzyko i zawieraj układy z innymi graczami w celu osłabienia najmocniejszego z rywali. Pamiętaj o zbieraniu bonusowych kart, zwłaszcza gdy inwestycje nie poszły po twojej myśli. Przed rozpoczęciem rozgrywki każdy z graczy otrzymuje jeden pionek, wszystkie żetony odpowiadające kolorowi pionka, 4000 dolarów z banku. Zachęcamy do wyposażenia się w kubek do gry, który przyspieszy rozgrywkę. Gracze swoje pionki ustawiają na wyznaczonym do tego polu w rogu planszy. Pionek policjant stoi na jednym z pól oznaczonych gwiazdką. Po planszy można poruszać się w dowolnym kierunku, w górę, w dół, w lewo i w prawo. Możemy również stawać na polu zajmowanym przez innego gracza oraz przez nie przechodzić. Nie możemy poruszać się na ukos, ani cofać własnego pionka. Jest od tego wyjątek. Trafiliśmy na ślepą uliczkę. Wtedy możemy odbić się i cofnąć na poprzednio zajmowane pole. Mamy możliwość trafić na wcześniejsze pole również podczas wykonywania ruchu okrężnego. Pionek policjant porusza się po planszy na takich samych zasadach jak pionki graczy, jednak nie wchodzi na budynki. Rozgrywkę rozpoczyna gracz, który wyrzucił na kostce najwięcej oczek. Pozostali gracze zostają włączeni do gry kolejno zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Każdy gracz w swojej kolejce może wykonać dwa rzuty kostką. Pierwszy rzut odpowiada za ruch własnym pionkiem i jest on obowiązkowy. Drugi rzut nie jest obowiązkowy i odpowiada za ruch policjantem. Tu gracz sam decyduje, czy chce wykonać rzut. Jeżeli jednak rzuci kostką, nie może już zrezygnować z ruchu policjantem. Wykonując ruch po planszy, gracz może zakończyć go na strzałce wskazującej któryś z budynków. Może on wówczas zdecydować się na jego zakup. Każdy rodzaj budynku ma określoną cenę. Domek kosztuje 200 dolarów, restauracja 400 dolarów, magazyn zajmujący dwa pola 700 dolarów, wieżowiec 800 dolarów, hotel zajmujący trzy pola 1500 dolarów, a centrum handlowe zajmujące aż cztery pola 2000 dolarów. Chcąc kupić budynek, gracz pieniądze za zakup przekazuje do banku, czyli do puli pieniędzy, które pozostały po rozdaniu kwot początkowych uczestnikom. Następnie gracz oznacza zakupiony budynek jednym ze swoich żetonów, odwróconym symbolem klepsydry do góry. Tak oznaczony budynek znajduje się w poczekalni, czyli oczekuje na zwrot z inwestycji. Warto przemyśleć zakup budynków zajmujących więcej niż jedno pole. Są one droższe, ale zapewniają schronienie przed policjantem. W tych budynkach gracz może się ukryć w dowolnym momencie gry, jeżeli tylko zakończy ruch na prowadzącej do niego strzałce.
czyli również w chwili zakupu. W celu ukrycia się gracz pozostawia swój pionek wewnątrz budynku i pozostaje tam do rozpoczęcia następnej kolejki. Swój ruch w nowej kolejce gracz rozpoczyna od rzucenia kostką, a jego pierwszym polem jest strzałka. Chcąc odzyskać zainwestowane pieniądze, udajemy się do centrali. Aby tam wejść, musimy wyrzucić taką liczbę oczek, by skończyć ruch na jednej ze wskazujących centralę strzałek. Będąc w centrali, jesteśmy oczywiście chronieni przed policjantem do momentu wyjścia w następnej kolejce. Po wejściu sumujemy wartość naszych budynków z poczekalni, odwracamy żetony fajką do góry i zakręcamy kołem. Aby zakręcenie było ważne, strzałka musi wykonać minimum 3 obroty. W przeciwnym razie kręcimy ponownie. Wartość budynków pomniejszamy lub zwiększamy o wylosowane pole, a otrzymana wartość to nasza kwota zwrotu, którą pobieramy z banku. Dla przykładu kupiliśmy restaurację i wieżowiec za łączną sumę 1200 dolarów. Gdy wylosujemy razy 2, pobieramy z banku 2400 dolarów. Plus 50% pobieramy 1800 dolarów. Minus 50% pobieramy 600 dolarów. A bankrut sprawia, że nie dostajemy nic, ale budynki pozostają naszą własnością. Po otrzymaniu zwrotu budynki nie będą więcej brały udziału w losowaniu i nie możemy ich utracić. Wychodząc z centrali możemy wybrać, od której strzałki zaczniemy swój ruch. Jeżeli policjant zatrzyma się na polu zajmowanym przez któregoś z graczy, gracz ten traci wszystkie swoje budynki z poczekalni, czyli te z żetonami klepsydrą do góry. Wówczas musi on zdjąć z nich swoje żetony, tracąc zarazem możliwość zakręcenia kołem. Jeżeli złapany przez policjanta gracz nie posiada budynków w poczekalni, wpłaca do banku mandat w wysokości 1000 dolarów. Jeżeli jednak złapany gracz posiada mniej niż 1000 dolarów, wpłaca mandat w wysokości połowy swojego budżetu, a gdy posiada mniej niż 500 dolarów, nie wpłaca mandatu. Pionek policjant po wejściu na gracza ląduje na jednej z gwiazdek wybranej przez osobę złapaną. Gracz, który wykonując ruch sam zatrzyma się na polu zajmowanym przez policjanta, również zostaje złapany. Analogicznie dzieje się, gdy gracz wyrzucił na kostce 1 i wychodzi ze swojego budynku, a na strzałce go wskazującej stoi policjant. Możesz bezpiecznie przejść przez pole zajmowane przez policjanta tylko, jeśli nie kończysz na nim swojego ruchu. Oczywiście policjant może złapać naraz więcej niż jednego gracza, jeżeli stoją oni na tym samym polu. Są sytuacje, kiedy policjant nie łapie. Nie można trafić policjantem tego samego gracza dwa razy podczas jednej kolejki, do czasu aż gracz uprzednio złapany nie wykona ruchu własnym pionkiem. Ponadto, gdy policjant wraca na gwiazdkę po uprzednim złapaniu gracza, a na niej stoi pionek innego gracza, policjant staje na tym samym polu, ale gracz nie zostaje złapany.
Gdy zakończymy swój ruch na polu ze znakiem zapytania, możemy, ale nie musimy sięgnąć po pierwszą od góry kartę ze znakiem zapytania. Jeśli zdecydujemy się to zrobić, czytamy wszystkim jej treść i wykonujemy zadanie. Po jego wykonaniu odkładamy kartę obok talii treścią do góry. W przypadku wyczerpania talii tasujemy ją i ponownie dobieramy karty. Kwoty opisane w kartach wpłacamy lub wypłacamy z banku, chyba że treść karty mówi inaczej. Gdy chcemy odnieść korzyść z karty uwarunkowanej ilością posiadanej gotówki, rywale mogą wymagać od nas ujawnienia posiadanej kwoty. W innych wypadkach obowiązuje zasada: ilość posiadanej gotówki jest niejawna. Warto pamiętać, że karty premiują tych, którym słabiej idzie w grze. Na początku ustaliliśmy minimalną ilość budynków, jaką gracz musi kupić, by mieć możliwość zakończenia gry. Jeżeli ustaliliśmy, że będzie to 5 budynków, to zasada przedostatniego budynku wymusza na graczu wejście do centrali, gdy ma on kupione 4 z 5 budynków. Jest to wyraźny sygnał dla rywali, że powinni być czujni i obrać odpowiednią strategię, bo gra może skończyć się lada moment. Jeśli gracz złamie zasadę przedostatniego budynku, musi cofnąć swoje inwestycje dokonane po zakupie przedostatniego budynku. Nie może więc w ten sposób oszukać rywali i zakończyć gry niespodziewanie. Jeśli chcemy zakończyć grę, musimy zakupić przynajmniej minimalną ilość budynków potrzebną do zakończenia gry. W naszym przypadku będzie to 5 lub więcej. Grę możemy zakończyć tylko będąc w centrali i mając już wszystkie swoje budynki oznaczone symbolem fajki. Jeżeli jednak po otrzymaniu zwrotu za ostatni budynek szacujemy, że nie prowadzimy pod względem ilości posiadanej gotówki, nie musimy kończyć gry. Jeśli zdecydujemy się zakończyć grę, wszyscy gracze liczą swoją gotówkę. Wygrywa ten, kto uzbierał jej najwięcej. Za budynki z poczekalni po zakończeniu gry nie można już otrzymać zwrotu. Gra kończy się automatycznie, gdy wszystkie budynki zostały zakupione i oznaczone symbolem fajki, czyli ostatni gracz otrzymał zwrot z inwestycji.